A to jest ten moment u poszukiwaczy, ten najlepszy, że byłem tam, a teraz muszę iść tam, gdzie dom widać, bo starość nie radość. 45 lat na karku i człowiek zapomniał słuchawek. Szlag by trafił. No ale co zrobisz? Dla zdrowia. Skończę i się przebiegnę. Jak jeleń po oranym. <laughs> Trzymajcie się. Hejka. O, Lorenz złożony. Rutus czeka. Jak ten coś namierzy, ten sprawdzi, potwierdzi. Tam daleko jest Tomek Mostowiak. Jeszcze, o, już coś tam ryje. Zaraz przyjedzie Piotrek z Igorem. Tutaj mówiłem, żeby wymienił Tomek cewkę na większą, bo tu jest w miarę cicho. Także z tą będzie lepiej. Patrzcie, kto biegnie do mnie. <laughs> Mówiłem, że to coś jest. Ale piękny. Ale co to jest?
Co to jest? Ciężko.
A w drugą stronę?
O kurde.
To jest jego łeb? Łeb, no.
Tak. No.
Kurde, ale masz chłopie szczęście.
Wow. Jest.
Dobra, i teraz tak powiedz głośno na temat tej farmy, tak każdy mówi, nie?
Wszystko przechodzone.
Wszystko przychodzone, nie?
Nic tu nie ma.
<laughs> Nic tu nie ma. <laughs> Kurwa.
Nic nie ma.
Gratki.
Ach, dzięki. O, ale pięknie.
O, a mi wyskoczył George'ek z 29. Sreberko, sixpence. Kurka, blisko jestem Tomka, gdzie wyszedł ten Rzymek. Chłopak się cieszy i dobrze, i dobrze, i należy się. Każdy, kto szuka, ten znajdzie. Także rutusy się dzisiaj spisują. Przypomnę tylko, że Tomciu też znalazł Rzymka rutusem, nawet dość głęboko mówi, że był. Także czekamy na Piotra i jedziemy dalej.
No, taka klamereczka wyszła. Dość stara. O, dołki. Dołki coraz głębsze. O, to będzie... To nie wiadomo, co to będzie. Albo to będzie George, albo to będzie też Wiktoria. Nie wiem, co to jest. Coś duże. Coś to było. No, wyszedł jeździec bez głowy. No i z kunia głowy też nie ma. Może to Marek Aureliusz. Ten, którego denara znalazł Tomciu. Kurka, po takim strzale teraz człowiek <laughs> mało co go cieszy, żeby przebić taki strzał, ale dzień się nie kończy. O, idę przywitać Piotrka i Igora. Właśnie dojechała gwardia. Będziemy szukać dalszej rodziny Kleopatry. Kazałem Piotrkowi wziąć głębszy sprzęt, wziął Equinoxa, nie chodzi z Deusem. Robert Swerczyk, Deusik, odkurzaczyk. Witam ekipę.
Dzień dobry, to gdzie te złote Auriusy leżą?
Ariusy, hejka.
Witam, siemano.
Piotruś, Igor, Hejkor. O, jest sorry, tym.
O, idzie Tomciu.
A tego co trzeba wygonić, ja ci mówię, kurwa.
Tak. A co już to była podnosił?
No jak, no nie widziałeś filmu?
Nie.
No nie gadaj, że...
No przecież jechałem samochodem, człowieku.
Nie widziałeś filmu?
Nie.
No nie wiesz, co on szepnął.
Nie.
Chłopie znalazł męża Kleopatry.
A, kurwa, to już 2 tygodnie temu. Tylko teraz go odkopał.
Ale chłopie, ja poważnie ci mówię.
Jakiego męża Kleopatry, kurwa?
No a kto był mężem Kleopatry?
Co? No co ty, pokaż.
Chłopie, takiego denara piznął, że dosłownie w pale się nie mieści.
Ale poważnie gadacie?
No kurka, będę musiał wyciąć. Zobaczcie jeszcze raz i podziwiajcie przechodzoną farmę.
O człowiek.
Powiem wam tylko tyle, że Marek Sokołowski powiedział, że 40 lat interesuje się Rzymkami, jeszcze takiego nie widział.
Ale pięknie. No super, dzięki, mam teraz urodziny, miałem to akurat. <laughs> A ja będę.
Możesz popatrzeć.
My przywitaliśmy się w ogóle?
To poproszę, to możesz.
Tomek, przywitaliśmy się?
Tak.
A, no to jeszcze raz.
No, to nic, chłopaki.
A to duża będzie, to będzie wiki duża.
Duża, duża. Albo Wiki, albo ten. Czekaj. O. Pięknie. Będzie chociaż w dobrym tym.
Stanie, zaraz zobaczymy. Ta.
Co to jest?
George.
George.
Ale ładny. Ty.
George, George.
George, George, piąty.
No, ale ładny, no.
Ładny, jest okej.
Ładny, to fajnie, to się cieszę.
Ty, ale on jest tutaj z jakimś tym.
Z czym? Co tam widzisz?
On jest chyba z wadą menniczą, zobacz, bo tutaj masz poprzebijane te. Widzisz?
No coś tam ma. I dosłownie tam przy wielkim dębie mam plecak, sprzęt, już schodzimy z pola. Jak zwykle schodzimy z pola. Tam Tomek ryje. Ha! A to nie mogło być, że Jazdzyk bez niczego wrócił. Patrzcie się, ja jeszcze nigdy w życiu nie wykopałem rawki. Ale jak już kopnąłem, to srebrną. <laughs> Ha, kurka. Rawkę. Ale super, ale piękna.
O kurde. Jaki strzał.
Ty mi nie piernicz, ty już na pole w tym roku do mnie nie wchodzisz. <laughs> Ty już, chłopie, limit wyczerpałeś.
Ale kurwa strzał.
Ale fajna, nie?
No kurde i pod tym, pod nosem, co?
Pod nosem, patrz, ile żeśmy tu się kręcili, nie?
No.
Dziura przy dziurze. Ale piękna, nie ma zapinki.
Pięknie.
Takie podsumowanko. Ja to taka bida. Jest Georgic, jakieś tam Wiktorie. Georgic srebrny, o, rawka piękna.
Jest następna Wiktoria.
O, u Piotrusia, o, zjeżdża, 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 patrz,
Następna Wiktoria.
A to jest destrukt, to ten.
leci destru.
I guziczki ładne też, wiesz.
Ale Wiktoria piękna, naprawdę, no dosłownie taka laska, że no.
Zobacz, jaki. To muszę doczyścić. Ładne, a i tutaj, kurde, moja palpitacja serca, jak myślałem, że jak tak go zobaczyłem, że to jest denar. <laughs> To guzik. I plombkę mam. I to
Ale dobra, przechodzimy tutaj do meritum.
do meritum.
Także tak, ty masz jedno sreberko, tak jak mówiłem, masz jeden dzień, opuszczasz kopania nasze, a tutaj Tomek za to, że czepnął tego denara, Marka, jak on ma?
Tak. Tak. Rok.
Marek
Marek Aureliusz.
Aureliusz.
Aureliusz dosłownie. Także ten gościu ma już do końca roku szlaban.
Pokopane już.
Tak.
Szlaban na chodzenie, no chyba że bez baterii będzie chodził.
<laughs> Pokopane.
Przepiękne. Dosłownie. Chodź tu, stań tu pod tym, kurde.
Czy się uczeszę ładnie?
Uczesz się ładnie. Pokaż, jaki jesteś husar. Wyciągnij kopię. No nie no, to monetę, to nie sam. To ja tak ładnie przybliżę, zrobię przybliżenie. O, będzie super. Czekaj, będzie. Stój, o, możesz zrobić minę. Czekaj jeszcze, to sobie cię zmniejszę. Uśmiechnij się.
Już weź, no już go nie zmniejszaj bardziej, no.
Mały jestem, to się zmniejszysz.